W sezonie dwa tysiące siedemnastym stawiamy na rodzinne atrakcje. W naszych planach znalazł się familijny roller coaster Boomerang, który rozbuja Was i wywoła falę okrzyków oraz radości z dreszczykiem i adrenaliną. Unikalny układ toru, dynamiczne zakręty, nagłe wzniesienia, perfekcyjna aranżacja i zawrotna prędkość dochodząca do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę będą niezapomnianą przygodą dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Boomerang to podwójna radość, ponieważ atrakcja porusza się do przodu i do tyłu po torze o wysokości ponad dwudziestu pięciu metrów. Te inwestycje zrealizujemy wspólnie z firmą Vekoma Rides Manufacturing. Jak sami mówią, sprzedajemy rollercoastery do parków na całym świecie, do Disneylandów, Universal Studio, Six Flags czy Cedar Point. Ale aktualnie najszybciej rozwijający się park na świecie nie znajduje się w U S A, w Chinach czy Holandii. Znajduje się tu, w Polsce, w Zatorze i nazywa się Energylandia.